Przepraszam panią, może miałaby pani ochotę na kanapkę? Testujemy smaki.
Testujemy smaki, tak? Ale ja całej nie dam rady zjeść.
Tak. No to możemy degustację o tutaj.
A no właśnie, taką malutką. Czyli to jest to, tak?
Proszę, tak.
Znaczy...
Tak, tak, proszę tutaj się poczęstować, no bo wie pani co, to są smaki młodzieży. Młodzież je takie kanapki.
Aha. I żyje.
No na razie żyje.
No, no.
Jak, dobra?
Dobra, tak jak z hamburgerem mniej więcej.
Tak jak hamburger.
Mhm.
Yy, no to wołowina tutaj jest.
Jakie mięsko? Mhm.
Wołowe.
No tak jak w hamburgerze majonez. No.
Mhm.
Nie, bardzo dobra.
No i ile by pani dała za taką kanapkę o takich rozmiarów? Jak pani myśli?
Nie wiem, chyba z sześć siedem złotych.
sześć siedem złotych?
No, a ile?
dwadzieścia pięć.
O! To się nie spodziewałam.
To nie.
Trochę za drogo.
Trochę za drogo, ale jakby pani miała na przykład do wyboru takiego kotleta schabowego w domu z ziemniakami, a taką kanapkę na przykład, no bo to no taki zestaw obiadowy też dwadzieścia pięć złotych.
Mhm. Mhm. Schaboszczak z, z, z ziemniakami i suróweczka do tego.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie.
No to jak pani myśli, czemu młodzież tak się zajada teraz tymi kanapkami?
Bo szybko i łatwo.
Szybko i łatwo.
Schabowego trzeba usmażyć, obpanierować, a poza tym usmażenie dobrego schaboszczaka to jest autentycznie sztuka.
Mhm. To jest sztuka. A pani umie tak dobrze usmażyć?
Niestety, ale tak.
A dlaczego niestety? Bo się pani zajada, tak? I w domu.
Niestety i dobrze gotuję. <laughs> A nie, wcale się nie zajadam.
A.
Bo jak dobrze coś zrobię, to oni wszystko zeżrą, dla mnie już nie zostanie. <laughs>
Mhm. No to pani też jako tak kobieta, która ma doświadczenie w kuchni, jakby oceniła tę kanapkę?
Nie, jest bardzo smaczna, da się jeść, naprawdę szybciutko może się...
A tak w skali od jeden do, do dziesięciu?
jeden, dziesięć, osiem.
osiem, no to wysoko.
osiem, osiem, osiem.
Tylko trochę drogo. E, dziesięć lat temu niecałe dwanaście złotych kosztowała, a teraz dwadzieścia pięć.
Trochę drogo. Mhm. Mhm.
No jak pani myśli, że z czego to wynika? No dziesięć lat.
Z powodu inflacji.
Inflacja.
Mhm.
Myśli pani, że czyja to wina?
No, ogólnoświatowa inflacja.
Ogólnoświatowa, no bo opozycja już tak sobie żartuje, że to wina PiSu.
Nie, nie zgodzę się.
Że nie?
Nie. Ogólnoświatowa inflacja i nic na to nie możemy w stanie w tej chwili poradzić. Zmiana klimatu, od, odpowiednio po prostu obniżone mm, możliwość planowania, chemia i tak dalej.
Mhm.
Także niech, niech nie gadają, że to jest wina PiSu. Bardzo przepraszam, ale będę broniła PiSu.